Cześć, witam was Tuleni, bardzo serdecznie witam. Chciałem przyznać na kanale Motorola Edge trzydzieści Note, która podjęła pracę z firmą Pantone, która wymyśliła kolor tego, tego, tych, tych Motorola. Oczywiście budujemy kostkę i kabelek. Jeśli otworzymy telefon, jak się pudełko, to z-, też będzie od razu na tym, na froncie telefon. To jest ten telefon i my te, no i wiadomo, są te taki, o, tylko taki, o, taką, tam te wszystkie literki są. No i tu wiadomo, cena, cenę mam. Eee, ja, ja dostałem ten telefon na święta, to nie ile kosztował. Eee, w serdecznie przecenie, ale na pewno patrzyłem na cenę, to około tysiąca złotych trzeba mieć, bo w sklepie są obniżki, ale na internecie tysiąc złotych kosztuje ten telefon. Tak, ten telefon, no, ten telefon. No i też jest miłe, miłe zaskoczenie było dla mnie, co do, co prezydent nam dał. On dał nam, nam, prezydent nam zabawkowy ten telefon, znam telefon w te etui, co dał prezydent. I etui to już dla mnie jest bardzo dobre, bo prezydent ma etu, etui daje, no i wiadomo, już nie trzeba aż tak na etui biegać. Bo jak ktoś już kasę wyda na telefon, to nie musi z etui biegać, bo prezydent dał etui, tak. Szkoda, że nie dał y, szkła hartowanego, hartowanego. Trochę, trochę szkoda. No dla mnie by było lepiej, gdyby dał to e, szkło hartowane, ale trudno, nie dał. To nic nie zrobimy. Ale fajnie, że dał chociaż etui. Teraz tak, musimy pamiętać o tym, o tej, o tym kartoniku. W tym kartoniku jest jedna rzecz, która się nam jest bardzo dla nas ważna. To jest dla nas ważny kluczyk. Tak, dobrze, kluczyk. To już każdy telefon jest kluczyk, tylko nie ma w Doogee. Jeżeli będziecie nasze, nasze, nasze sądzicie, że Doogee nie ma, nie ma tej pineski, a wszystkie telefony reszta ma. Samsungi. I teraz też mają, ma Motorola. Motorola już znać, że już wyszła ta stacja z kartami SIM. I jest tutaj miejsce tylko na dwie karty SIM nano. Jedna i druga. Nie ma tutaj miejsca na kartę pamięci. Trochę szkoda, bo Motorola już nas przyzwyczaiła do karty pamięci, że daje w telefonach, ale teraz zacznie, teraz że tyle ile pamięci jest w telefonie, tyle wystarczy dla nas, dla użytkowników.
No, trochę szkoda. Liczę, że Motorola nadal będzie miała swoje y, pamięć, będzie pozwalała odbudować. No znaczy jest lepiej więcej pamięci niż nie mieć w ogóle, ale no. Cóż, to już producent y, wymyśla, co on tutaj będzie nam dawał, czy co nie. Na to nic nie płacimy, możemy taniej telefon kupić. Ale wróćmy do, do tego telefonu Motorola E, L, tego, tej Motorola Edge trzydzieści no, e, Note. Telefon bardzo fajny. Mogę się tam teraz coś polecieć, bo e, myślę, że telefon będzie e, wam się podobał. Ma dużo takich właśnie różnych tam właśnie mm, możliwości, mm, bardzo dużo takich różnych fajnych rzeczy. Pokażę wam taki jeden bajer, który mi się bardzo w tym telefonie podoba, bo on wygląda no, kompaktowo. To jest kompaktowy telefon. Bardzo fajnie mi się podoba i naprawdę bardzo mocno mnie jakoś tam poruszył tą swoją pomysłowością, którą ma. E, tak, pokażę wam, jak wyglądają S M S-y, książka telefoniczna i klawiatura i jeszcze jak gra głośnik. A na końcu powiem o parę słów o baterii. E, zostańcie ze mną do końca, co ten telefon ma, ma za baterię i co ja myślę o tej baterii. To idziemy dalej. Widzicie, tutaj jest klawiatura, wam pokażę. Tak wygląda klawiatura w tym telefonie. Tu mamy S M S-y. I tak wyglądają S M S-y. Tu mamy książkę telefoniczną. I teraz wam pokażę, że zdjęcia jak wychodzą z aparatu, którego jeszcze, jeszcze zdjęcie zrobiłem sobie tym, tym aparatem. No i tak wygląda zdjęcie, nawet, no w miarę ładnie wychodzi. Powiem, jak głośniki działają, jakie są donośne. Bo zaraz włączymy piosenkę jakąś fajną i będziemy.
Zapytałem A I wbudowane w mobilną przeglądarkę Opera na moim iPhone'ie, jaki komputer P C do
I to jest cały głośnik.
Sarny i jelenie, lenie, lenie, lenie. Rykowisko słońce Sarny i jelenie, Lenie, lenie, lenie. Wielkość rogów ma znaczenie. Stała sama na polanie, usłyszała głos, że co? Chciałaby w jej życiu w końcu się pojawił ktoś. Może łoś? Oczy jego jak diamenty rozświetliły las. Aha. Dwa spojrzenia się spotkały, bo już nadszedł.
Głośnik jest bardzo nośny, można nie jest głośny, ale jest dobry. I tak, jeszcze raz, tutaj od boku jest głośniej, ciszej i taki mm, przycisk funkcyjny, nie wiem, czy go widać. Głośniej i głośniej, ciszej. I też tu jest, i też, też tutaj jest wtopiony w, w ekran ojciec nieprany tutaj, o. I on jest bardzo cenny, tylko że moim zdaniem jest za nisko, ale już się przyzwyczaiłem, no ale jest celny, naprawdę wystarczy go musnąć i już się odblokowuje telefon. Będzie niekiedy tak, że nie odczyta waszego palca, bo może być tak, że nie traficie tam ile razy ten odczytnik, no wtedy trzeba po prostu pinem po, po, można sobie pinem dopomóc. Ten telefon nie nagrywa cztery K, tylko Full H D, no i ma tą stabilizację obrazu, ma, ale nie ma full, nie ma cztery K, tylko ma Full H D. Jak za dwa aparaty są, tylko tu dwa aparaty są, tu jeden i tu drugi i tu jeden oświetlająca. Tak wygląda, o. I jeszcze jeden taki bajer pokażę, bo potem powiem się, a dam wam powiadomień. Bardzo fajna rzecz. Pokażę wam, jak da powiadomień. Zadzwonię z telefonu, z naszego telefonu, którego już wam recenzowałem, Doogee sto, S sto. To wam pokażę, jak tutaj działa powiadomień, bo wiem, że ten telefon też ma yy, dużo do zaoferowania, ale patrzcie, obserwujcie, obserwujcie wyspę aparatów. I tak samo działa yy, przy, przy S M S-ach. Z tego co wiem, też się siedzi ten telefon. No, moim zdaniem ona jest trochę z miejscu usadowiona, no ale nie można mieć wszystkiego.
No ale no, bo nikt nie kładzie tak telefonu, nie? Nikt nie kładzie w y, ekran do, do stołu, tylko tak telefon, tak? No ale może się pogada dla szybciej niż myślimy i będzie fajnie. Teraz wam pokażę jeszcze tylko jedną opcję, funkcję. Taka szybka, jak będzie dużo będzie, to to włączyłem godzinę i ile jest naładowane baterii tutaj. I też tu można wejść z tym odciskiem palca. Tutaj. Jeszcze jest taka jedna funkcja, też fajna, którą nie używałem, bo na razie mi się wydaje, jaki jest telefon. Ale można go całkowicie przemienić w inną funkcję. Wchodzimy wtedy w ustawienia. Wchodzimy w tą pierwszą opcję. I zrobimy takie coś. Możemy tutaj zmienić wszystko, zmienić kolory, możemy zmienić e, te, znaczy tak możemy zrobić, żeby kółka, chmurki, te nasze wszystkie, no, nasze wszystkie te telefony, żeby to wszystko było w innych kolorach, wszystko inne jakieś tam miały obiekty, kwadraty, jakieś chmurki, jakieś jajko, właśnie jakieś kwadraty, jakieś chmurki, jakieś takie kółka, jakieś takie, no prawie kwadrat, kółka. I zatwierdzamy tym przyciskiem to wszystko. Też możemy zmienić oczywiście motor, ta, cały, cały ten motor, ta. Możemy to zmienić, bo to jest możliwe w telefonie, ta. Jeśli to pokażemy, że to podstawili mi się, można to zmienić. To jest taki, yy, taka funkcja jak moto. I tu można tam różne karateki, jakieś tam róż, różne, z, różne tam rzeczy ustawiać. Można się z tym zawsze, ale nie trzeba. Jeśli ktoś nie jest jakiś tam wybredny, to nie jest potrzebna aż taka mu tam modyfikacja z tymi wszystkimi tymi. A internet? No, działa dobrze. Nie mam żadnego problemu z tym mi, z internetem. Żadnych problemów nie mam z internetem. Żadnych. Ale żadnych nie mam problemów z internetem. Żadnych. Jak obiecałem, to powiem na koniec recenzji baterii. Bateria jest, jeśli jest na papier, to znaczy, że bateria jest bardzo słaba. Jest cztery, ma cztery tysiące dwadzieścia miliamperogodzin, to jest mało. Ale powiem wam, yy, mnie ta, ta bateria też na początku mnie odpychała, ale okazało się, że bateria wytrzyma dwa dni, jeżeli nie siedzi na internecie cały czas. Jeśli miecie włączonego internet cały czas na telefonie, no, na, na, na internecie, no to wytrzyma dwa dni. Jeżeli, jeśli będziecie działać więcej na internecie, dwadzieścia godzin dobę, internet i Facebook, i inne, i te wszystkie WhatsAppy, nie WhatsAppy, E, to wytrzymała, to wam, to bateria wam wytrzyma półtora dnia. Jeden, jeden dzień i do godziny dwunastej, trzynastej będziecie musieli już ładować telefon, ale nie martwcie się, bo to ta ładowarka, którą dał producent, jest bardzo, ale to bardzo szybka. W ciągu czterdziestu do pięćdziesięciu minut będziecie mieli przeładowany telefon do stu procent. Tak wreszcie. czterdzieści minut będziecie naładowany telefon do końca, do stu procent. Dlatego telefon jest bardzo fajny i kompaktowy, bardzo kompaktowy, bardzo fajny. I ja na niego nie mogę narzekać. Nie narzekam na niego w ogóle. Ponieważ ojciec, powiem, działa bardzo dobrze, bardzo szybko. Nawet jak zablokujemy sami, to możemy go odblokować jednym muśnięciem. No, widać, widać, jak, jak, jak nie traficie, to jak nie traficie, to, to trzeba pomyśleć, żeby czy tak kombinować, żeby trafić w ten odcisk programny. Widzicie, ja tutaj też mi się zdarza nie trafiać, ale no próbuję zawsze trafiać ten odcisk, żeby odblokować telefon. No i tak wygląda ten telefon. Bardzo fajny, myślę. Myślę, że, że kilku osobom na pewno się przyda. Jest dobry, nie jest, nie jest, nie jest, nie jest ciężki, jest bardziej leciutki, jest bardzo taki, no, dobrze się w ręku trzyma, jest mały. Jest bardzo taki, no jest, jest le, le, leciutki, nie ma nawet, jest bardzo leciutki, fajny telefonik. Dobrze przy uchu leży. Ja dzwoniłem do różnych ludzi i dobrze z nim się słyszeli dobrze. Rozmawiałem. Oczywiście nie ma tutaj na, wejścia na gniazda zastawki czasu i cewki Bluetooth. No ale to jest tylko jedna opcja, no jeszcze szkło to trzeba zrobić na, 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 na ekran, bo producent nie dał. To też szkoda, no ale co można, co można brać od średniej półki cenowej, tak? E, no i ja telefon cały czas, cały czas go, bo mam tutaj swoją kartę prywatną. Dlatego też dużo nie działam, ale mówię, jak nie, nie dużo nie używam, to mi wytrzymuje no półtora dnia. Jeżeli na siedzę dłużej, no to mi wytrzymuje no, półtora dnia, a jeśli nie siedzę długo, to w, w, to wytrzymuje dwa dni, jeżeli długo, jeśli ten, ten dłuższy, a jeśli nawet jest długo, no to mi półtora dnia wytrzymuje. Dlatego w większo-, w większości to mi półtora dnia wytrzymuje, bo dość dużo w internecie siedzę. Ale jak się siedzi długo w internecie, tylko tam potem przez te godziny, co siedzicie w pracy albo w szkole i później w domu się internetu, to dwa dni może wam wytrzymać ten telefon. Co dalej? No fajny telefonik, naprawdę bardzo go polecam kupić. E, no, można kupić inny telefon, ale ja polecam właśnie wam ten telefon Motorola Edge trzydzieści Note, bardzo fajny telefonik, bardzo śmiało go polecam.
Yy, proszę o subskrypcję kanału, o kciuka w górę i o komentarz, to jest dla nas wiadomo. Zawsze nas to podnosi i nas jakoś to wspiera, żeby dalej, dalej yy, no, recenzje i nasze filmiki, które myślę, że już filmików nie da, niedługo będzie więcej. Oczywiście się postaramy coś tam wymyślić dla was ciekawego. No i proszę o subskrypcję, o tego lajka i, i jakiś fajny komentarz, to jest jakiś nasze, dla nas wsparcie, że wy jesteście nas dalej oglądać, dalej nas słuchacie. Bardzo wam dziękujemy, że trwacie na naszym kanale. I na pewno się pojawi niedługo jakiś filmik, mam nadzieję, jeszcze jakiś, jakąś piosenkę może albo nagram z, Tomk, z Tomusiem osiem osiem osiem, albo nagram sam piosenkę. Na pewno się to pojawi i zapraszam was do, już teraz do tej, do tej, do tej piosenki. I to już. Cześć. Pozdrawiam Stani.
I te, telefon na pewno jest super, polecam go w stu procentach. A, on był, on był pokazywany jeszcze w Medianie. Niedawno była, niedawno był telefon pokazany, co Motorola e, głosiła. W Medianie była recenzja, był, był ten telefon też był w Medianie wystawiony jako nowy jakiś tam e, najnowszy produkt Motorola. To wszystko było wydanie. Teraz już mogę, teraz, teraz, teraz już chyba wszystko ode mnie. Pozdrawiam Stani. I ten telefon jest super, możecie go sobie już teraz kupić, ja go polecam. Cześć.